Was, szanowni państwo, drodzy widzowie, serdecznie. Tu Kęcki Muzyk i z wielką przyjemnością zapraszam Was na podsumowanie jarma- tegorocznego Jarmarku Bożonarodzeniowego. <clears throat> Co mogę powiedzieć Wam po prostu? Bardzo wszystkim serdecznie dziękuję, że przybyliście na to wydarzenie, bo bez Was, kochani, taka impreza nie byłoby sensu. Ale zacznijmy, kochani, od początku. Co się u nas ogólnie działo na Kęckim Rynku? Otóż to, na Kęckim Rynku mieliśmy sporo ciekawych atrakcji. Od stoiska aż po scenę muzyczną tyloma artystami, ale też ym, oprócz artystów też ja się pojawiłem i występowałem. Z drugiej strony też y, mieliśmy świąteczną atmosferę, nie brakowało kolęd i pastorałek, też y, były ciekawe, ale też były poza sceny muzycznej ciekawe do kupienia, a także spróbowania było sporo, a także mm, też nasze panie ze Środowiskowego Domu Samopomocy kupowały też nasz, y, które sprzedawały i zbieraliśmy naprawdę weekend pełen cudów, szanowni państwo. Co ja mogę powiedzieć i ocenić na temat nagłośnienia na jarmarku? Powiem tak, jestem bardzo zadowolony. Nawet szybka próba przebiegła przed rozpoczęciem, ale już na występie naprawdę zaśpiewałem i wszystkim się tak bardzo spodobało. A poza tym też jest się bardzo cieszę, że wielu kupowało tyle ozdób świątecznych, ile było potrzeba. Zatem też niezmiernie się cieszymy, że Państwo przybyli i jestem bardzo, bardzo zadowolony, że zechcieliście Państwo przybyć. Ci, co byli, no to mieli ochotę, a jeżeli y, zabrakło Was rzeczywiście na moim występie i na tym to, co się działo, będą oczywiście zdjęcia oraz filmiki na dwóch moich kanałach, Marcin Joneczko oraz Kęcki Muzyka, a także, a także na profilu na Facebooku Marcin Joneczko, gdzie w aktualnościach dowiecie się o, o krótkiej relacji, co się dzisiaj ogólnie działo. Zresztą filmik pojawi się już dzisiaj wieczorem, czyli w niedzielę, jutro, jak Państwo wiedzą. No cóż, moi drodzy, no było pięknie świątecznie, ale pod koniec troszkę mało, ale na szczęście yy, wsparcie, yy, wsparcie zespołu, wsparcie wielu, którzy byli u nas, naprawdę było co robić. No, no i co mogę powiedzieć? No, mogę powiedzieć tyle, że wszystkim się bardzo podobało.
No i cóż, kochani, bardzo wam dziękuję, że byliście z nami wczorajszego wieczoru i mam nadzieję, że to nie będzie ostatnie spotkanie, a już jutro, czyli w poniedziałek, szesnastego grudnia. Ci, którzy są związani z Tyniecką, zapraszam na salę estradowo-gimnastyczną na przepiękny góralski koncert świąteczny. Naprawdę będzie góra, iście góralskim stylu. No i co? Nie pozostaje mi nic innego, jak tylko was zaprosić do subskrypcji dwóch moich kanałów, Marcin Joneczko oraz Kęcki Muzyk, oraz sub z dzwoneczkiem, no i łapki w górę i pozytywnego komentarza są mile widziane, a także dziękuję za również w imieniu was wszystkich, że przybyliście. Dziękuję również zespołowi Domu Kultury w Kętach za wspaniałe, profesjonalne nagłośnienie, a także dziękuję ekipie Środowiskowemu, Samo, Środowiskowemu Domu Samopomocy typu D w Rzeszach za przyjazd, że mogła uczestniczyć i sprzedać tak piękne stroiki świąteczne tym, którzy reszcie i tym reszcie, którzy zaangażowali się w to przedsięwzięcie. Kochani, jeszcze raz wam dziękuję i już oficjalnie zapraszam na koncert świąteczny, a premiera podsumowania z tegorocznego jarmarku Bożonarodzeniowego już jutro wieczorem, czyli dzisiaj w niedzielę piętnastego grudnia o godzinie dwudziestej. Także zapraszam na moim kanale Kęcki Muzyk, a reszta filmików z występu z jarmarku Bożonarodzeniowego i z koncertu świątecznego zobaczycie na moim pierwszym kanale Marcin Joneczko. Życzę wam miłego popołudnia, miłego rana bądź wieczoru. Gdziekolwiek jesteście, do was muzyka dotrze wszędzie, bo bez was ten jarmark i ten koncert świąteczny nie byłby sensu. Także warto śledzić nasze kanały, nasze profile społecznościowe. Do zobaczenia już wkrótce w kolejnych odcinkach.